Buckfast B113, unasienniony w zeszłym roku na trutowisku Wipra. Córka B112 z programu Arista Bee Research, Belgia. Tak pięknie czerwi. Praktycznie no w deskę wszystko. Matka przezimowana w uliku 4, 2 razy 4 ramki. Taki ulik do unasienniania, nukleus do unasienniania matek. Zalana nadstawka 3/4 Langstrotha. Odbudowana nadstawka 1 druga Langstrotha. Praktycznie 8 ramek węzy odbudowane, zalane. I tak pięknie czerwi mateczka. No, ograniczona na jednym korpusie, no bo taki mamy system pracy. No trochę mało dla niej, no ale akurat w tym wypadku już się nie opłaca jej puszczać na dwa korpusy, ponieważ no to jest marnotrawstwo. Drugi korpus dostanie w połowie lipca po gryce. Ul numer 4. Taki pięknie spokojna pszczoła. Pięknie trzyma się plastrów. Truteń w zeszłym roku na Wiprze był B1003. Bardzo dobra pszczoła.